Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest szóstego listopada, trzydziesta druga niedziela zwykła, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. W dzisiejszej Ewangelii, kochani, przychodzą do Jezusa saduceusze, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania i zadają Jezusowi pytanie. Ale pytają nie dlatego, że nie wiedzą, tylko po to, żeby ośmieszyć Jezusa i ośmieszyć Jego naukę o zmartwychwstaniu. Przedstawiają konkretną sytuację. Pewna kobieta miała męża, który umarł bezdzietnie. Według prawa brat tego zmarłego powinien pojąć ją za żonę i wzbudzić potomstwo swojemu bratu. I mówią o takiej sytuacji, że powiedzmy, że było siedmiu braci, każdy z nich umarł bezdzietnie, każdy z, z nich był mężem tej kobiety i pytają Jezusa, którego z nich po śmierci będzie żoną. Jezus im odpowiada, że nieprawdą jest, że życie po śmierci jest analogiczne do tego życia ziemskiego. Jest to zupełnie inny rodzaj egzystencji. Ludzie tam po śmierci są podobni do aniołów, którzy są w niebie i są dziećmi Bożymi. I na potwierdzenie tego Jezus powołuje się na wydarzenia z życia Mojżesza, który podczas objawienia przy płonącym krzewie nazywa Boga, że jest Bogiem Abrahama, Izaaka i Jakuba, a więc Pan Bóg jest Bogiem żywych, a nie umarłych. Życie po śmierci to życie idealne, ale nie dlatego, że nie ma tam małżeństw i że nie trzeba się kłócić i rozwiązywać różnych spraw małżeńskich, ale jest idealne dlatego, że tam jest Pan Bóg. Pamiętam taką wypowiedź jednego z dzieciaków, kiedy z małym chórem Wielkich Serc byliśmy na takim wyjeździe koncertowym i były troszkę takie gorsze warunki niż zazwyczaj. I wtedy spytałem, czy nie przeszkadza wam to, że dzisiaj jesteśmy w gorszych warunkach niż na przykład tydzień temu gdzieś indziej byliśmy na koncercie. I wtedy jeden powiedział: ojcze, nieważne gdzie, ale ważne z kim. I myślę, że ważne jest, że będziemy tam z Panem Bogiem właśnie po śmierci. I dobra nowina, która wypływa z dzisiejszego tekstu Ewangelii, polega na tym, że Pan Bóg nas niesamowicie zaskoczy. Że wszystkie nasze ochy i achy, wszystkie nasze wyobrażenia będą niczym wobec tego, co Pan Bóg dla nas tam przygotował. Wszystkie uczucia szczęścia, jakiekolwiek jesteśmy w stanie sobie tutaj wyobrazić, tak naprawdę będą niczym wobec tego, co Pan Bóg tam w niebie dla nas przygotował. Pan Bóg nas, kochani, zaprasza do innego, pięknego, idealnego świata. A dlaczego idealnego? Dlatego, że Pan Bóg jest idealny. I mimo, że my nie jesteśmy ideałami, to dążymy do tego, żeby być jak najbardziej podobni do naszego Pana. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.